Odporności na elektryczność. Nie, spoko, może być. Jakoś damy radę. Jak coś, to wrócimy tutaj z sewą. Zacięty pojedynek jeszcze trwa?
Przy goleniu?
Nie. No dobra. Hop. I jep.
Dasz radę.
Chyba nie.
Damy radę.
Och, to zobacz po sobie, cóż za emocjonujący pojedynek.
O.
<coughs> Na razie drużyna dzików prowadzi.
Idzie to na nas. Ła. Oślepiło nas i poszło. <laughs>
Oślepiło nas i zlagowało.
Zamiast naelektryzować nas, to nas zatruło.
Wow.
No, to był pomysł. No może.
Narzędzie już blisko.
Że, że nie. By się zamknęły.
Da, da, da. Mamy narzędzia.
E, lepsze?
Nie, te podstawowe. Ale będą potrzebne.
Przecież miałeś podstawowe.
No tak.
To co ciągle.
I dałem je Azotowi.
No.
Te są dla tego technika z... No, bunkra naukowców. Bo musimy... No. O, ludzie, ale armia! <laughs> Kurwa, ile? Jest, jest.
Po prostu się zrespawnowali.
O, jeszcze zombie idą na, na koniec.
E, i sami. Będziesz hardcorem, jak ich zabijesz.
Hmm?
Będziesz hardcorem, jak ich zabijesz wszystkich.
Okej, jestem hardcorem.
Wow. Ale to leci na ciebie!
Yeah.
Ale mówiłem o psach. Mówiłem o tych mutantach.
Wiesz?
E, <laughs> widzicie? To wyglądało, jakby Matrixa robi. E, widziałeś?
<laughs> No, unikał strzału. Zobaczmy. Rozwali mi kombinezon? Troszkę. No.
Będzie...
Ewentualnie będziemy naprawiać rzeczy u Azota, bo u niego będzie dwa razy taniej, jak zrobię jedną misję.
A Prypeci będzie darmowo.
Dobra.
Jak ty leziesz? O kurwa, <laughs> ale inwazja!
Dobra, ja tu szybko idę.
A Half-Life'ie miałem e, naloty, robiłem Antelionami ostatnio. Jakbyś chciał wiedzieć.
Aha, spoko.
No wiesz, na takie wieże siedzieli kombinaci, a ci tak zlatywali na to wieżę.
Nie wiem, a już masz takie coś, co e, zwabia antlajony.
No jak, no tak.
Fajna rzecz.
No, miałem swoją prywatną, prywatne sługi. <laughs>
E, praktycznie, a chyba też cię atakowali.
Nie, już nie atakowałem.
Jak miałeś to coś?
No. Nawet nie musiałem tego wyjmować. Mogłem zestrzel...
Mhm.
E, przywoływać się mogłem tylko dzięki temu czemuś.
No tak. Miałeś tego ograniczoną ilość, czy nie?
Nie.
Hmm?
To była nieskończoność nieskończoności.
Poczujcie działo na słonie.
E, jak go wygięło, głowę mu wygięło fajnie.
Czy on gadał bazuka?
Uwaga, uwaga! Zbliża się emisja.
No.
Natychmiast udajcie się do schronu.
E, daj mu się odlać. A nie, to sorry, sorry, to nie wiem co.
Koniec. <laughs> E, to jednak jest W C.
Mówiłem, żebyś dał mu się odlać.
Dałem. Grzecznie poczekałem, aż zasunię rozpowiek.
Szybko, szybko, szybko. Dobrze, że masz blisko kryjówkę.
No bo ja jestem w kryjówce tak naprawdę.
Ale odpuszczamy sobie misję. Już raz pokazaliśmy, a teraz nie będziemy zamywać.
Aha, no teraz po co pokazywać? Dwa. <laughs> Ale głos.
Cześć. Sorry. E, to, to była gra, nie?
<laughs> Jak mnie przestraszyło.
A tutaj to jest coś.
Tutaj jest emisja, to znaczy tutaj jest oaza.
Dobra, trzeba.
Nie, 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 nie. Ale tutaj przecież będziemy szukać oazy.
A.
No.
Tutaj?
Tak, tutaj.
No to i tak jest.
Co to jest? A, chomiki.
Strzela Projekt Monster.
Chomiki.
Wściekłe chomiki.
Wyjebany. O, tutaj.
To nie wychodź na powierzchnię. To jest ogólnie ta oaza.
A?
Czym, czym jest oaza?
Oaza?
Chodzisz na powierzchnię.
Tutaj są rury. Więc się nie wychodzi.
Ja, dobra, muszę tutaj czekać.
Mówiłem. Dobra, przerwa.
Cześć, szczurek. Co ty, mamy tutaj fajną walkę z hordą szczurów.
Chomików!
Dobra, chomików.
Wściekłych na właścicieli chomików. W skrócie... E,
W skrócie, czemu nie zmienia...
<laughs> do...
Uwaga, uwaga! Lada chwila uderzy emisja. Natychmiast znajdźcie schronienie.
Już się robi, mamo.
A na końcu Stalkera dwa będzie mega super emisja, która zniszczy całą ziemię.
Tak? Hmm, super.
Tak zgaduję.
Aha, czyli znaczy, że będzie super.
Zgaduję tylko, ja nie wiem.
Aha. Do czego gadasz?
To trzeba w dół czy w górę iść?
Mm, w górę. Tylko na razie nie możemy się stąd ruszyć. No to teraz polowanie na chomika. Yeah!
Pomij.
Mm, dobra, no to tak to przejrzyjmy ekwipunek. Po co mi M P pięć?
Bez podać. O, logi! dziesięć F P S-ów, dziewięć było nawet
Emisja się zakończyła. Mam nadzieję, że wszyscy są cali. Jeśli jesteście ranni, przyjdźcie do Janowa, to was połatamy.
dziewięć F P S-ów. O matko. Mój komputer wymiata.
Yeah! O, dobra, jesteśmy. I teraz najtrudniejsze w przejściu do lawy. Mini.
Szczerze to nigdy nie byłem.
Szczerze, to jest teraz zagadka. No dobra.
Jak?
Trzeba chodzić między kolumnami.
Czemu?
Nie? Żeby przejść test.
A jak nie, to nie, to...
Jak nie, to ci teleportuję z powrotem. Pewnie źle to poszłem, ale zaraz zobaczysz. Patrz na mapkę mini. No, i jesteśmy z powrotem.
<laughs> Jakie głupowe. Ciekawe.
Eee, dobra. No to tak.
Ciekawe. A będzie poruszane? <laughs> Bo tam widziałem uśmiechniętą buźkę.
Nie wiem, tutaj teraz można trochę to przewinąć albo pokazać, jak to się trzeba robić, bo to trochę czasochłonne.
To nie wiesz, jak to zrobić.
E? Ja wiem, jak to zrobić. To są podpowiedzi.
No nie wiesz.
E?
Bo nie możesz zrobić.
Trzeba przejść przez wszystko. Jeśli się dobrze raz przeszła, później źle, to pojawiają się takie gwiazdeczki, przez które trzeba przechodzić. No dobra, zobaczmy. Tutaj. I tu jest dobrze.
O, dobra, kolejne gwiazdeczki. Okej, mamy tutaj raz, dwa. No to pewnie tutaj. No to tak, tak. <coughs> Tak. <coughs> Tak. I pewnie tam na końcu będzie. Hmm, chyba tak. A jeśli nie, to jest. Nie będzie było. Dobrze, że chociaż są pokazane. Nie, to jednak nie to.
Ja tego nie komputuję, bo i tak tego nie kumam.
Mhm. Przez które jeszcze nie przechodziłem. Może przez to. O, tu jest dobrze. A więc coś z początkiem. No to może teraz będzie dobrze, tak mi się wydaje. Hop, hop, hop.
Nie. Coś <laughs> Czym jest oaza?
Yeah. Oaza? No to. Niestety głupie historyjki powstały na temat tego, że tu horda artefaktów i tym podobne. A tu jest tylko to. Serce oazy to to.
Dużo dostaniesz za to?
Nie.
Biała woda! Nie!
No tak naprawdę tutaj nic poza tym sercem oazy nie ma. A więc trzeba tylko je wziąć i szybko uciekać tutaj.
Ale legenda Stalkera Zew Prypeci odkryta.
No dobra, quick save. Tak, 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 super.
Co to jest?
Nic, chora niby psów wyskakuje.